Na początku chciałbym pogratulować zespołowi z Bielska wygranej. No, można by sądzić, że dla nas ten mecz jakby nie miał znaczenia, bo gdzieś tam śledziliśmy wynik, co się tam dzieje w Wysokim. Aczkolwiek gratuluję swoim chłopakom zaangażowania, determinacji gdzieś tam przez cały ten mecz, a szczególnie w końcówce próbowaliśmy gdzieś tam na swoją, powiedzmy, korzyść najpierw doprowadzić do remisu, później gdzieś tam przechylić. Nie udało się, no popełniliśmy dwa błędy, Bielsk to wykorzystał. No, uważam z przebiegu meczu, że na ten punkcik mimo wszystko zasłużyliśmy, ale taka jest piłka, jedziemy dalej i ostatnia kolejka przed nami. Bardzo się cieszę z tego, że za rok widzimy się w czwartej lidze.
Cieszymy się ze zwycięstwa, smakuje podwójnie, bo były to derby. Nie był to łatwy mecz, ale myślę, że pierwsza połowa pod naszą kontrolą. Fajnie weszliśmy w drugą połówkę, strzeliliśmy bramkę. Później zaczęło się, czy to nerwowość, może nie nerwowość, może jakaś taka nonszalancja w, w naszych poczynaniach. Przeciwnik to wykorzystał, strzelił bramkę na dwa do jednego. Troszeczkę musieliśmy to wszystko uspokoić. Chłopaki fajnie zareagowali. Można powiedzieć, że dalej kontrolowaliśmy przebieg spotkania, utrzymywaliśmy się przy piłce i nie dopuściliśmy dla przeciwnika, żeby, żeby gdzieś tam wyrównał, więc jeszcze raz cieszę się, że ze zwycięstwa, bo dawno już tego zwycięstwa z Cresovią nie było, więc myślę, że smakuje podwójnie. Jedziemy do Grajewa po, na, na, po zakończeniu sezonu. Na pewno będziemy chcieli tam urwać punkty, a, a najlepiej, żeby to były trzy. Dziękuję.